Prosto z piwnicy u Sarzyńskich. Julka, Patrycja, Weronika. Dzień dobry.
Hej!
Hej, nadajemy do Was już stąd po raz drugi.
Mam nadzieję, że nie ostatni.
Miejmy nadzieję, że nie ostatni.
Zapraszamy do oglądania.
Dzisiaj mamy parę newsów z gminy, ale zacznijmy od newsa nie z gminy. Chciałam Was zapytać, czy wiecie, bo wielu ludzi nie wie, czym karmić ptaki, na przykład kaczki.
Na pewno nie chlebem.
No, na pewno nie.
Dlaczego nie chlebem?
Bo zapychają im się chyba brzuchy, nie?
Bardziej chodzi o sól, która sprawia, że teraz już w sumie nie wiem. Nie, chodzi o to, nie, tak naprawdę to chleb prowadzi do zakwaszenia organizmu kaczek i kaczki umierają.
Nie znamy się na tym.
Więc nawet nie chodzi o to, że będą się źle czuły, ale po prostu umierają.
Nie zabijajmy kaczek.
Więc skoro nie chlebem, to czym?
Ziarna.
Jakie? Ale wam zrobię przyrodę z podstawówki. Kasza, taka nawet nieugotowana, płatki owsiane, to jedzą kaczki. Tym karmimy kaczki. No mówimy o tym, bo kaczek w tym roku jest sporo. Proszę, nie noście im chleba.
Bo dużo osób to robi i potem skutki tego mogą być dość duże i słabe.
No i nie będzie potem przebitek z kaczkami na naszych filmikach.
Niestety.
A to jest jedna z lepszych części tego filmu, pamiętajmy.
Właśnie wszystkim się podobała przebitka z kaczkami. Kto ją nagrał? Julka czy Patrycja?
Julka.
Gratki. Dzisiaj idziesz do kaczek <laughs> powtórzyć akcję. Tylko nie miej chleba ze sobą.
Dobrze.
Budżet obywatelski startuje nabór wniosków 26 stycznia, a 26 lutego jest ostatni dzień, kiedy te wnioski można składać w naszej gminie. Co by nam się przydało? W ogóle pamiętacie, co było w poprzednich latach z budżetu obywatelskiego?
Skatepark był?
Tak, albo był do wyboru skatepark, albo właśnie ta kapliczka.
Mhm.
Coś takiego było?
No.
Właśnie.
Tak.
Czyli zrobiony mamy skatepark. Co jeszcze jest z pieniędzy z budżetu obywatelskiego?
Siłownia? Nie, czy to... Tak?
Tak, siłownia. To był chyba, w ogóle chyba pierwszy budżet obywatelski. To była siłownia nad Wisłą. Był jeszcze chodniczek na Małym Rynku. I te ławki...
A skwerek? A skwerek?
Proszę? Chyba nie. Skwerek chyba nie, ale ławki i kwietniki na Nadwiślańskiej. Po tym jak wyremontowali Nadwiślańską. A co byście chciały, żeby w tym roku było zrobione?
To jest dobre pytanie, <laughs> na które trzeba się nad którym trzeba się w sumie zastanowić.
Myślę, że może jak część wniosków wpłynie, albo jak wpłyną, to byśmy pokazały, kto.
Patrzyłyśmy, tylko na Dzienniku Wschodnim, z tego co mi się wydaje, patrzyłam, głównie jest o Kazimierzu, że bo dość dużo akcji ostatnio w Kazimierzu wyszło, w sensie z WOŚP-u, jeżeli chodzi o jakieś takie dodatki typu nie wiem, na ten kosz prezentów od Sarzyńskich, jakieś loty balonami, noclegi u kogoś, bilety na parking i takie inne rzeczy. I głównie te rzeczy, ale też chyba najważniejsza rzecz, to jednak w tym roku w Kazimierzu WOŚP wyjdzie na ulicę. W poprzednim filmie powiedziałyśmy, że tego nie zrobi, bo takie były informacje, ale mimo wszystko okazało się, że jednak sztab się zgodził i będzie można wrzucić pieniądze wolontariuszom do puszek.
Tak, bardzo się z tego cieszymy, bo jednak taka skarbonka internetowa to był dobry pomysł, ale no nie dla wszystkich dokładnie.
Nie dla wszystkich.
I właśnie fajnie, zawsze jest coś takiego innego.
I dla wszystkich dostępnego też.
Tak. Zawsze są jakieś z tego pamiątki, jakieś wspomnienia, także fajnie, cieszymy się.
Tak. Tak, i zapraszamy do wspierania. Kolejną rzeczą, o której chcemy Wam powiedzieć, jest tegoroczna zimowa paprowędrówka razem z Paprodziadem, która odbyła się w ramach kolejnej edycji Zimiernication. Była on tak, bieżącego roku.
23 stycznia.
Z tego, co pisał organizator, odbyło się również ognisko z kiełbaskami, z dobrą muzyką i dobrą zabawą. Także tak jak zwykle Zimiernication utrzymuje swój fason i sprawia, że wszystkim pojawia się banan na twarzy.
No mi po samych zdjęciach się pojawił, bo ja nie byłam, ale wyglądało to naprawdę zacnie.
Mhm.
Zresztą ja się zawsze cieszę, jak dziady coś robią w Kazimierzu, bo zawsze
Tak.
Tak.
jak dziady coś robią w Kazimierzu, to jest sympatycznie, nie?
To nie dość, że jest super i atmosfera i w ogóle wszyscy jakoś tak się łączą ze sobą, no nie?
Po długiej covidowej przerwie wreszcie zaczął działać stok narciarski. To już od 19 stycznia, nie?
Tak, dokładnie.
Tak. I wreszcie mamy chociaż trochę przyjemności w tą...
Tak. Straszną pogodę i straszną sytuację pandemiczną na świecie.
Tak.
Wszystko odbywa się zgodnie z reżimem sanitarnym. Są prowadzone lekcje dla dzieci i dla dorosłych ze snowboardu, z jazdy na nartach i różnych takich dyscyplin.
Tak.
Wszystkiego można się dowiedzieć oczywiście na ich stronie internetowej stoku narciarskiego w Kazimierzu.
Tak.
Taki jest adres.
<laughs>
Stoku narciarskiego w Kazimierzu.pl.
Będzie w opisie.
Okej.
No i stacja jest czynna od 9 do 22. Myślę, że fajnie, nie?
Tak, i można tam oczywiście kupić jedzenie na wynos, zapisać.
Wypożyczyć narty.
No i żegnamy Was z piwnic Usarzyńskich.
Dziękujemy za oglądanie i wyczekujcie następnego odcinka. Mam nadzieję, Wam się podobało. Zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem i zapraszamy na następny odcinek.
Tak, przykro nam, że to tak szybko minęło dzisiejszy odcinek, no ale kolejny już niedługo.
Nara.